Siema, siema, ja Firied, to jest znowu Prince of Persia. Mamy już 14% gry za sobą. Uwolniliśmy piaski czasu, trwa piekło na ziemi, wszyscy się zmienili, jakieś zmory. Tu mamy jakąś coś. Ludzi, który zrobił, podniósł, fajnie. Zbiegnij, książę. Jak się grało w tą grę? A, prawy, dobra. Skok. I jeszcze jeden. O, myślałem, że nie dolecę. O, systemy obronne widać, że funkcjonują. Bardzo dobrze, że je włączyliśmy ostatnim razem. A żem to zrobił. Ups, za wcześnie puściłem. Teraz. Aha, myślałem, że nie dostałem. No nie, znajdźka na dole. Dobra, walić. Ojej. No, wstaniesz? Czekaj, odsuń się i wstawaj. Pyk. Doskoczę? A, doskoczyłem. Myślałem, że nic się nie uda. Tak bardzo. Oh no, jak ja tam wejdę? To bardzo trudne. Oh no, jak ja to zrobiłem? Aż potem. Hopsa, na drugą. Hop. Hop. Ojej. Nie ten guzik. Ten guzik. Teraz tam czy tam? Tam jak drogę dalej, więc pójdę tu. Ej, wejdziesz? Dziękuję. Do góry. Wow. Właśnie tam. No, książę. Od razu się uleczymy, więc będzie super. Żeby więcej zdrówka. Samego w sobie pasek się wydłuży.
Strange.
To się tam uzupełni.
I feel as if I've been here before.
Tak, ciekawe kuźwa dlaczego. Zakładam, że dlatego, że już byłeś.
I have been here before.
No, nie blokuj się, dziękuję. Blokowanie się nie przystoi księciu. <coughs> Ojej. No dobra. O, pięknie.
Stronger than ever.
Juhu. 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 Le parkour.
O, piło. O, poleciałem. Tup, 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 tup. Fajnie, bo gdybym coś widział, nie? Nie wiem, czy ja mam tak, czy tam bardziej? Zdecydowanie tak. No, leć w górę. Teraz! Teraz! Teraz już wiem, co się kupuje. Nie potrzebuję. Piu. A teraz w odpowiednim momencie to kliknąć, bo nie wiem, czy to nie jest na czas. Chyba jest, bo pomarańczowe chyba są na czas, żółte są stałe. Dobra. Nie dobra. Bardzo zły timing. Dobrze. Serio? Wow, abym kuźwa spadł teraz, nie? Kto ustawia tego typu pułapki kuźwa w zamku? O, nie, absolutnie nielogiczne. Tak samo jak ten mój skok był też absolutnie nielogiczny. Ale niech to się już tam zamknie z powrotem. Granie na klawiaturze w tą grę nie jest fajne. Jezu, jak? Jak? Obejdziesz na to? Dobra. Nie. Teraz. Teraz! Okej, dobra. To było fuksem. To bardzo fuksem.
Farah!
Farah! No tak, to niszczę.
Can you hear me?
Kuźwa. Książę. Chwyć. Ej, kolejny tor śmierci. Chwyć to, kuźwa. Szybciej. Sprint. No i jak nie byłem w zasięgu tego gówna. Jezu. Co ty robisz, Prince? Że... Czy tam? Tak, że tu. Pewnie nie zdążę, tak coś czuję. Obym źle czuł.
Nie wytiminguję. Kliknąłem, żeby zejść. O kurwa, żem to zrobił. Dawaj! Może? Nie? Nie. Śmierć. Nie, nie chcę rewindować time'u. No. Chwycisz to? I po cholery mi to pokazują znowu. W dół, raz. Perfekt, dobrze. No, to nie tam. Super, klikałem A, książę szedł, jakbym klikał D. Puść, puść. Nie aż tak. Kliknąłem. I tego mnie nawet nie dotkło. Wow, to nasz ojciec. Oraz Fara. Tym łukiem nic im nie zrobisz zbytnio, wiesz? Przynajmniej pierwsza z dwóch walk z bossami w tej grze. Ojej. Aby mnie tam dobił teraz. Nie w niego książę, tylko w niego pyk i do szefu. No, książę dobij frajera. Najpierw mały ojczulek, na potem. Ciekawe, ile ich tu przyjdzie. Oj, nad nimi się nie da skakać. No tak! No, cofaj to. Już dalej się nie cofnę. No kliknąłem przecież blokadę.
Blokuj to! No, super, umarłem.
No, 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 that didn't happen.
Jezu, fajnie. Chodźcie za mną, pajace, idziemy w stronę wody. No, gnoju. Powiedziałem coś. Idziesz za mną. Raz. Idziemy, idziemy ładnie. Nadal idziemy. Dobij go, dobij go! Dobra, dobicie, dobicie. Nie, nie ma dobicia, kurwa. Bo tak.
Why did you put your sword away?
Ja chcę napić się wody. A chyba mi nie dadzą napić się wody. Tak, zapomniałem, że się nie da skakać. Dobra, szybkie combo. Pyk. Okej. Okay. Ze spokojem. Aha. Bo miałem szansę coś zrobić przed takim atakiem, nie? Dobrze, pij. Dobra, tak jest lepiej. No ale jak nie dadzą mi wstać, to ja nigdy nie będę mógł nic zrobić grą. O Jezu. Już mogę? Nie? A teraz? Dziękuję, w końcu. No ej! I jak to mnie niby trafiło? I to tym bardziej. Jezu, taka łatwa gra, tak się denerwuję i to przez granie na klawiaturze głównie. No, z drogi.
Why did you put your sword away?
Ponieważ chce się ten babo wyleczyć. Wyjmuj to! No i jasne, że nie wyjął broni nawet. Nice. No, na niego. Nice. No, ciąże. Tu. No zostaw babę.
Ej, żelek. Tu.
Behind you!
Aha, i tyle było z kontr. I ile tego komba? Jasne, jeszcze podcięcie za te, którym nie da się obronić. O, zrobiłem unik. Zacząłem odskakiwać od razu, tylko jak przestałem trochę czas, nie? Gin, umrzyj. Nie wstawaj. Rozwalę coś bardzo. Dobra, kolejny, kolejny z głowy. No ilu was jeszcze tu przyleci? Jasne, nawet teraz atakować nie mogę! Może? Mógłbyś? Dobra, chowaj to.
Help me!
Nie. Teraz muszę się uleczyć. Ale mi kombo wyrąbał. Już? Masz dość, kolego? Ej, bo chyba przestanie przychodzić. Padaj. Dobra. Teraz tylko ty i ja. I walka polega na tym, dokładnie. Na skakaniu. Pierwszy cios. Pyk, drugi zablokuje i tak w kółko, aż mu się nie znudzi. Jezu, nic nie widzę. Kamera mogłaby się tak dziwnie nie zmieniać, nie? No nareszcie.
I'm sorry.
Why?
I know what it is to lose a father.
That was not my father.
Tak, to już nie był nasz ojciec. I bohatersko w strumień piasków czasu zobaczyć przyszłość i się zapisać.
Wow. Wezyr. Oczywiście, że chcę zapisać. Save. Save. Dziękuję.
Done.
Yes.
I'll start the story from here next time.
To dobrze, książę. To dobrze. Zostaw to, to moje. Czemu nie ma dźwięku? Oni rozmawiają teraz, gro. Nie mam absolutnie pojęcia, co się właśnie dzieje i czemu nie ma dźwięku. Ale pozwolę sobie ten fakt zignorować, bo aktualnie i tak nie jestem w stanie nic na niego poradzić. Nie podrywaj mnie. I wszystkie inne dźwięki są, tylko ich głosów nie ma. Mogę to pominąć przynajmniej. <sighs> 5 godzin później. No. Wiecie, że w tej wizji widzieliśmy to miejsce? Więc ta wizja była bardzo przydatna. A wiecie, to jest też bardzo przydatne? To, że kończymy odcinek w tym miejscu. Bye bye.